Będę tutaj z Państwem, drodzy Państwo, ad vocem, nie sposób nie odpowiedzieć. Drodzy Państwo, jak usłyszeliśmy wszyscy, wiedza o kurhanach była. Znane są działki. Znane są działki. Dla mnie już dzisiaj też. Cóż, o dobrych chęciach i brukowaniu dobrymi chęciami to myślę, że powiedzenie wszyscy tutaj znamy. Ja myślę, że tutaj jest nadużycie, jeżeli się mówi o aktorstwie, bo aktor to jest profesjonalista, no czasami samorodek, ale z reguły to jest człowiek, który skończy szkołę teatralną. Natomiast my tutaj mamy do czynienia z kuglarstwem. Z kuglarstwem. Amatorszczyzną.
No nie chciałem używać takiego słowa, panie starosto.
Szanowni Państwo, bez wątpienia świadome działania, które płynęły z wronieckiego magistratu poza plecami starostwa powiatowego z biurem projektowym doprowadziły do zakwestionowania tego zjazdu na rondo. Ja nie przyjechałem do Państwa tutaj na przedstawienia. Jak powiedziałem wcześniej, dzisiaj o 10 mieliśmy spotkanie z biurem projektowym. Jestem po konsultacjach z panią konserwator. Jest uzgodnione wyjście z tej sytuacji. Niestety straconego czasu, gdy pan był na sali, panie burmistrzu, to by pan słyszał, by pan tych głupot przed chwilą nie opowiadał. Natomiast sprawa jest już przez projektantów przeprojektowywana, powtarzam to, co powiedziałem wcześniej. Straconego czasu niestety nie odzyskamy. I szkoda. Tak jak powiedziałem, jak nie pomagacie, to chociaż nam nie przeszkadzajcie. Dziękuję bardzo Państwu.
Ja poproszę minutę.
Myślę, że dalsza moja obecność tutaj jest dzisiaj bezprzedmiotowa. Jestem do Państwa radnych dyspozycji z panem burmistrzem. Mam nadzieję, że będziemy rozmawiać, bo planuję kolejne spotkanie wójtów, burmistrzów z całego powiatu. Oczywiście nie wszyscy znajdują czas, ale z tymi, którzy chcą pracować, chcą dobra mieszkańców powiatu, ja na pewno współpracował będę. A na koniec, proszę Państwa, powiedziałem o kwotach, które na ochronę zdrowia przeznacza powiat szamotulski. Panie burmistrzu, może niech pan poinformuje Radę, jaką kwotę na ochronę zdrowia przeznacza z budżetu Burmistrz Wroniecki. Ile Państwo przeznaczacie na
Odpowiem, chętnie odpowiem staroście.
ochronę zdrowia mieszkańców gminy Wronki?
Chętnie odpowiem panu, panie starosto.
Czy jest to kwota większa niż czynsze z dzierżaw lokali gminnych, które kasujecie, wynajmując te pomieszczenia? Czy jest to tylko jej ułamek? Warto to policzyć, szanowni Państwo radni, bo myślę, że ochrona zdrowia nas, mieszkańców, potrzebuje dofinansowania, a zarabianie przez urzędników na tym jest nie na miejscu. Dziękuję bardzo.
Chętnie odpowiem, panie starosto, za zadane pytanie.
Panie starosto, czy możemy jeszcze minutkę, żeby tutaj...
Tak, to będzie mi ciężko na 15 zdążyć do Szamotuł.
Chętnie odpowiem, bo pan zadał pytanie.
Panie starosto, już...
Na pewno pan da radę. Panie starosto, no, z wielkim nietaktem to, co pan dzisiaj robi, jak pan stawia, w jakim świetle stawia pan radę i moją osobę. Służbą zdrowia,
Sam się pan postawił. Do widzenia Państwu, tak?
Panowie, krótko.
panie starosto, służbą zdrowia, zadaniem, jeśli chodzi o służbę zdrowia, jest pana zadaniem. No i tak widzicie, szanowni państwo, rozmawiamy z panem starostą, który najpierw coś mówi, a później wychodzi. No i cóż, no chyba zostawię to bez komentarza, bo to chyba nie ma sensu, szanowni państwo.
Tak, panie burmistrzu.
No, pan starosta mnie pyta, ile ja wydaję na służbę zdrowia.
Nie ma drugiej strony, więc...
No bym mu powiedział, ile prywatnie muszę wydawać na służbę zdrowia jako Mirosław Wieczór. A ile gmina wydaje, no to powinniście państwo, my wspólnie powinniśmy odpowiedzieć, bo wy decydujecie ostatecznie, ile my na tą służbę zdrowia wydajemy. Z przykrością muszę powiedzieć, że coraz więcej wydajemy na prywatną służbę zdrowia niż na publiczną. I to jest smutne, że też osoba nadzorująca tą służbę zdrowia tego nie rozumie.
Dziękuję. Panowie, wracamy na swoje miejsca.
A o tym jeszcze, no nie wiem, bo pan burmistrz dodał.
Tak, no właśnie, nie wrócimy tylko. Panowie, wracamy na miejsca. Wy się nasza spokojnie.
Tak, ale
Panie burmistrzu.